Mikołaj u mnie był, bo pod palmą znalazłem prezent. Kolageny na starą mordę i <laughs> na śmierdzące stopy. Wreszcie wygodne buty. Miał ciekawe, czy są w środku, kurwa, czy to nie jest prima aprilis. Są. Marusiu, jak ci się podobają buty? Fajne? Czy wolisz te? No i jeszcze przyszły dla mojej żony Ewa Longoria, piękne buty. Przepiękne. Kurwa, żeby były takie męskie, to sam bym sobie je kupił bez kitu. Miau, miau. Misiaczku, czekają dla ciebie najdroższa. Kocham cię. No, to tam będę sobie żałował. Miłość nie ma ceny. Miłość nie ma ceny. A że kocham buty, to z miłości do butów sobie kupiłem dwie pary. Jedne damskie, drugie męskie. Te są zajebiste, kurwa. Szkoda, że nie było takich męskich. Kurwa, są po prostu prze, kurwa, sztosy. Przesztosy. Są przekozackie, naprawdę są przepiękne.